Elo, cześć, no, ja jestem Tomeczek. I ja jestem Tomeczek. I jestem Tomeczek. Bum, bum, bum. I dzisiaj nagrywamy NBA 2K. Nie 16, tylko, znaczy nie 16, nie 17, tylko 14. Wow! To gra jest najlepsza na świecie. Patrzcie na tą grafikę, poczekajcie. Muszę wybrać drużynę. O. Zapomniałem, że to nie jest start. Przyzwyczajenie. Gramy sobie teraz w najbardziej hardkorową grę na moim kanale. Wow. Ej, czemu nie mogę sterować do siebie tam? Okej, już jest git. Patrzcie na te kiwki. Patrzcie, go kiwam. Bum, bum. Ta gra jest świetna. Bum! To było genialne. Czemu ty skaczesz?
A gdzie jest ta druga?
I wsad.
Macha.
Bum! Wsadzik genialny. Grafika jeszcze genialniejsza. No i to.
Defensive foul.
Nagrywa się w ogóle? Nagrywa się, spoko.
Chalmers. That's his first personal foul.
Po co tu biegnę?
First team foul.
Jak on się tam przecisnął? O nie! Ale mamy przejęcie! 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 Jeszcze wsad! W tej grze robi się częściej wsady niż w NBA 2K17. Nie.
Mavericks ball.
Wybiłem im to. Wow. Sekunda do końca. One second left. Jak to się mówi. Czy oni coś jeszcze zrobią w tą sekundę? Chyba nie. Tak, zrobili. Ale nie trafili na szczęście.
I widzicie już, jaka ta gra jest genialna? Wow. Wiesz to? Zabierz mi to. Idź, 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 idź. Weź to, weź to. Tak jest. Idziesz, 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 idziesz. Lecisz, lecisz, lecisz.
Offensive foul.
Co? Ja nic nie zrobiłem.
That's his first personal foul.
Wytyfy. Wow. Emotions.
Ellis.
Wow. Dogramy sobie do końca drugiej kwarty i potem jeszcze wam coś pokażę.
Dwyane Wade.
Wow. Boż, pralka, uratuj mnie. Tak jest. LeBron James. 2, 1.
It's good!
Trafiłem tylko, że nie tak jak chciałem. O jedną setną sekundy za wcześnie rzuciłem. Really? No dalej mi się w to nie chce grać. Jeszcze wam pokażę wsady.
Waking up in a dream, sleepwalking on another big stage. You never heard peace till you hear people scream your name in unison. I'm so far away from the place I used to be, struggling usually.
Nie wiem, co ja robię, ale spoko. Gdzie to jest? Dobra.
Look at the new me, fate pursuing me. I can feel the energy in the air.
Tu weźmy to.
It feel like I'm
Co się tu stało?
Nie wiem, co się stało.
Okej.
Nie było telefonu.
Okej.
A spodnie jeszcze.
A jakie tu są animacje świetnych rzutów z połowy, patrzcie. W sumie tak, no tak daleko to było blisko.
I wsad. A co to jest? Co za Andrzej? Dobra. Coaching. Substitutions. Stephen Curry. Zobacz, jak się nim gra. Bo przerobiłem z drużyny i teraz to jest najlepsza drużyna ogólnie z tej ligi, bo dałem tu najlepszych gości. On serio chyba nie umie robić wsadów. Yeah. Nie. Andrzej w ogóle nie potrafi. Polak potrafi, a Andrzej nie. Zobaczymy Murzyna. Murzyn może potrafi. Murzyn, dawaj!
Nie wiem, albo to, nie wiem.
Murzyn! Tak jest!
Nie wiem, jak tu rękawy będą w tym. Nie wiem, co ty wybierzesz.
Rzut wolny chyba, czy co? Bum!
Dobra, to musi być.
Uwaga, teraz 3, 2, 1. Wielka bomba! Nie to miałem na myśli. Jeszcze raz. Wielka bomba! What the hell? Jeszcze to trafiłem. Oh, damn. Damn, son. Dobra. Rzut. Trafiony. I na tym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. Ja jestem Tomek. Trzymajcie się. Siemanko, cześć. Pa, pa. Pa.